Na miejsca!
Wystartowała seria czwarta, Zofia Kolenda, Weronika Śliczniak, Anita Janik, Urszula Kruk. Na piątce Ewa Osiniak, na szóstce Sara Jakubik, tor siódmy to Alicja Tatara i na ósemce Monika Moskal. A do dekoracji przygotują się za wyścig 200 metrów stylem zmiennym Marcelina Radlińska, Sylwia Wnuk, Jolanta Sieńczyk, Magdalena Suchota, Aleksandra Saczuk, Julia Adamczyk, Ewa Osiniak i Alicja Tatara oraz trener Orki Zamość.
Słabo, słabo, panie trenerze. Dawaj do końca trzymaj to. Nie będzie poprawy wyniku. Ale znowu wygrał.
Minimalnie na torze czwartym prowadzi Urszula Kruk, Lux Orlik Lublin. Zwycięża w czasie minuta 07:50.